No cześć, witam Was moi drodzy na niedzielnym odcinku. I zgodnie z zapowiedzią mam tą wielką krzyżówkę, ona ma numerek drugi. Yy, oprócz tego zdrapki z fortuną w nazwie, czyli kokosowa i gwiezdna, do tego jeszcze ekstra trzy siódemki, czarny diament, no i do uzupełnienia Big Love i na szczęście Lucky siedem, czyli tak jak wczoraj siedemdziesiąt siedem. Mam nadzieję, że tylko wynik będzie lepszy, bo normalnie zostałem przejechany walcem lotto i oby dzisiaj się udało coś tam odzyskać z tego, nie? A czy tak będzie, no to przekonamy się za moment, także zapraszam na draping. No to zacznijmy od tej zdrapki na szczęście. Oby taka szczęśliwa była, no bo jest co odzyskać. Mamy siódemkę, także jest dobrze. Wygrana będzie. Dalej dwanaście, trzynaście, dwadzieścia sześć i dwadzieścia pięć. Pod siódemką mamy dwa złote. Ona nam niestety nic nie mnoży. W bonusie księżyc. No ale coś jest, także no. <laughs> Jest już ok. Magia pierwszej zdrapki. To mam nadzieję, że ostatnia też wygra, bo to, to, jest też idzie, to też idzie w parze. No to co w Big Love? Mamy siedemnaście, szesnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem i trzydzieści dwa. Także to nic nie pasuje niestety. czternaście i trzydzieści cztery, no obok i na koniec. Także zdrapkę mamy przegraną. No to przed nami teraz cztery zdrapy za dychę. Jedziemy z pierwszą, czarny diament. I co na początek? Trójka. Nie mamy trójki. czterdzieści, jeden, dwadzieścia siedem i siedem. No to dalej. czternaście, siedemnaście nie ma. Ósemki nie ma. dwadzieścia sześć, sześć, dziewiętnaście, trzydzieści jeden też niestety nie mamy. No i czy coś tutaj wpadnie w tym, w tej ostatniej linii? Piątka, no niestety. Także tutaj też mamy zdrapkę przegraną. To zobaczmy co dalej. Ekstra trzy siódemki. Numerek zdrapki dwadzieścia dwa. Także szukamy tego upragnionego symbolu. W Lucky już była, także tutaj też by pasowało ją odnaleźć. I mamy, w końcu trafiła się siódemka. No powiem Wam, cieszy bardzo. I druga siódemka, no. Jak już się trafi, to z grubej rury. Mam nadzieję, że to będzie więcej niż po dyszku i uda się coś fajnego wygrać. O, jest trzecia siódemka.
No i to mi się już podoba. Czwarta siódemka. Juhu! I no nie ma. O, patrzcie, jakie zaskoczenie. Mamy cztery siódemki. No, super. Na taką zdrapkę czekałem. Co mamy zatem? Dyszkę. Dyszkę. dwadzieścia, czyli mamy czterdzieści. No i to będzie dyszka. Mamy pięćdziesiąt złotych. No w końcu coś się dzieje, powiem wam. Wow, no jeszcze daleka droga, żeby odrobić wkłady weekendowe, ale wszystko stoi na dobrej drodze. Także mamy, mamy już coś. Dobrze, to teraz sobie zrobimy te, te zdrapki z fortuną w nazwie. Przed nami pierwszy gwiezdny beton. <laughs> No i czy tutaj też coś fajnego się uda wygrać? Zobaczymy. trzydzieści sześć, czternaście, piętnaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć. Jest siedemnaście, no. Ale widzicie, jak wchodzi, to konkretnie, nie? A jak nie, nic, to nic. Ciekawa zależność. trzydzieści dwa. Dalej trzynaście. Może jeszcze coś. trzydzieści cztery i jedenaście. No tego nie mamy. Jeszcze zostaje jedna linia. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, jeden i trzydzieści siedem. No to zostajemy tylko z tą siedemnastką. I co my tutaj mamy? No niestety dyszka, ale ważne, że jest. Już się dzisiaj dużo dzieje. A jeszcze mamy <clears throat> kokosową fortunę i jeszcze mamy wielką krzyżówę. No. Także teraz szukamy kokosów. I w przenośni, i dosłownie. czterdzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć i pięć. Dobra, czyli nie ma nic. Póki co. Druga linia. trzydzieści osiem, trzydzieści trzy, szesnaście też niestety. No jak się trafiają wygrane, to i humor wraca, nie? A tak to człowiek taki kurczę przygnębiony, że go łoją. <laughs> No ale trzydzieści siedem, trzydzieści sześć, czterdzieści jeden, cztery i uwaga, uwaga, czternaście. No to niestety kokosowa się wyłamała, mamy przegraną. Ok, także zostaje nam wielka krzyżówka, numerek zdrapki drugi. No i drapiemy. Dobra, troszkę miejsca zrobiłem. I zaczynamy. Literka N na pierwszy ogień. Mamy tutaj w słowie uznam. Dalej jeszcze tu gdzieś było, o, jest san, pianka. I co? I to wszystko, nie? Dobra, to przechodzimy na zieloną krzyżówkę. Mamy Monika, mamy Klin, Dynia. No coś tam, coś tam się trafia. Francja elegancja. Żeby też, też taka Francja elegancja w wygranej była dzisiaj. Co dalej? Mamy literkę L, tu jeszcze widzę N, jedna, O. No i kończymy. Póki co niestety w bonusie nie ma nic. W czerwonej krzyżówce jest jeden wyraz, a w zielonej mamy trzy wyrazy, więc no zobaczymy, czy tutaj ostatnia literka da jakąś wygraną. Jest to J. No także chyba nic z tego nie będzie. Wprawdzie to jest drugi wyraz, no ale to będzie wszystko, jeśli chodzi o tą czerwoną stronę. No i na zielonej tutaj mamy czwarty wyraz, ale też nic więcej nie udało się wydrapać. No szkoda, chociaż patrząc na wczorajszy odcinek, to i tak nie ma co narzekać. Sprawdźmy tylko te kontrolne. Tak, mamy A, G oraz coś tam jeszcze, tak, B. No właśnie. No więc dzisiaj dla odmiany trzy zdrapki wygrały. Ekstra trzy siódemki mamy pięćdziesiąt złotych, także odczarowana i to konkretnie. Gwiezdna Fortuna dyszkę i dwa złote laki, sześćdziesiąt dwa na siedemdziesiąt siedem. Zdecydowanie lepiej niż wczoraj, ale niestety i tak weekend na dość sporym minusie. No, mówi się trudno, drapie się dalej. Nowy tydzień będzie, więc nowe emocje. Zobaczymy, co się uda wybrać na kolejne odcinki. Także trzymajcie kciuki. No i zapraszam w, na następne drapanka. Także do zobaczenia. Miłej niedzieli Wam życzę. Cześć!